Będę pierwszy na plaży. Drugi. Popatrzę, a tu na brzegu sąsiad kurwa stoi świeżo po kąpieli i patrzy se na morze. Spyle odejdę, schowam się, to mnie gdzieś później dorwie, zaskoczy w środku odpoczynku i cały mi spieprzy wszystko. Będę musiał odpoczywanie liczyć na nowo od tego. Lepiej już sam go tego i będę miał to z głowy, już tylko odpoczynek potem.
Dzień dobry sąsiadowi.
Przepraszam.
Witam sąsiada. Nareszcie słońca trochę. Słońce wyszło w końcu.
Przepraszam.
Słoneczko zaświeciło. Słońce!
Co słychać?
Nie udało mi się życie, zmarnowałem. Uciekłem od pierwszej, jedynej miłości. Potem ożeniłem się bez miłości. Jedyna istota, którą kocham, mój syn, wychowywał się w piekle mojego małżeństwa. Tak jak ja wychowywałem się w piekle małżeństwa moich rodziców. A myśl, że mój Sylwunio będzie tak samo nieszczęśliwy jak ja, łamie mi serce. Praca, która była moim powołaniem, okazała się udręką za grosze. Zabija mnie samotność, którą sam sobie zgotowałem. Nikt i nic mnie już nie czeka. Nie widzę przed sobą przyszłości. Jestem w proszku, w rozsypce, wypalony, rozmontowany. Śmiertelnie zmęczony, chociaż niczego w życiu nie dokonałem. Muszę przystanąć w biegu, chociaż nigdzie nie dobiegłem. I odpocząć. Odpocząć za wszelką cenę.
Aha. Nie słyszę w ogóle. Słuch mam dobry, ale tylko szum słyszę.
Może to morze, szum może.
No to, to żona mnie schepie.
No to
Miłego wywczasu.
dziękuję.